Witam, jesteśmy w salonie Yamaha Bydgoszcz, Uni-car. Jestem Bartek, zapraszam.
Yamaha to nie tylko motocykle, ale to również sprzęt pływający, między innymi silniki zaburtowe. Dla naszych klientów mamy silniki elektryczne, jak również najmniejsze modele silników spalinowych 2,5 konia, 4, a najmocniejsze silniki 350 koni i więcej. Oprócz silników, to co sprawia największą frajdę, sprzęt pływający, pontony, jak również w ofercie Yamaha są skutery wodne.